Chciałem zwrócić uwagę na fundację.
Nie, nie jest. A!
Jakaś ciepła.
No ciepła, ciepła. Nie tak jak u nas. Cześć!
Chodź, jak wejdziemy przez to, to wtedy, wtedy pohuczymy. Pohuczymy.
Pohuczymy. Tylko nie rób za dużego huku.
No nic.
Bo klapa pęka. A co, młody nie wchodzi dzisiaj?
Wiecie co? Od dwóch godzin chciało mi się sikać. Sikam, Sikam.
Mnie też.
Dobra, to teraz... Chodźcie do nas! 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 Chodźcie do nas!
Kto nie wchodzi, ten za Tusk.